Analiza indeksu WIG dwadzieścia DAX i S and P według techniki Fibonacciego. Witam Państwa, zapraszam na krótki komentarz. Na WIG dwadzieścia doszło dzisiaj wreszcie do przełamania testowanej ostatnio wielokrotnie strefy dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć. Indeks zmierza obecnie w kierunku kolejnej, kolejnego węzła podażowego Fibonacciego dwa tysiące trzysta trzynaście dwa tysiące trzysta osiemnaście, zbudowanego na bazie zniesienia siedemdziesiąt osiem i sześć poprzedniego pokazanego czerwoną przerywaną linią impulsu podażowego. Co istotne, przebiega tutaj również wiarygodna median line. To automatycznie wzmacnia znaczenie tej właśnie strefy Fibonacciego. Dzisiaj chciałbym pokazać także wykres kontraktów w skali dziennej, ponieważ po zanegowaniu strefy dwa tysiące dwieście siedemnaście dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa kontrakty testują w tej chwili również taki eksponowany przeze mnie przedział cenowy dwa tysiące dwieście czterdzieści trzy czterdzieści osiem. Tak jak wspominałem w swoim komentarzu porannym, strefa jest istotna, ponieważ jak widać na wykresie przebiegają tutaj również dwie linie patchworka poprowadzone z różnych punktów zaczepienia, także to jest taki istotny czynnik podwyższający znaczenie tej strefy. Można zatem stwierdzić, że no, mamy troszeczkę taką niespójność między wykresem kontraktów i WIG dwadzieścia, ponieważ wykres kontraktów już testuje ważny opór, natomiast WIG dwadzieścia zbliża się do tej strefy dwa tysiące trzysta trzynaście osiemnaście. Może się zatem tak zdarzyć, że strefa na kontraktach zostanie naruszona, a impet ruchu mm, zacznie wyczerpywać się w okolicy dwa tysiące trzysta trzynaście osiemnaście. Zanegowanie jednak tej bariery podażowej to silny sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. Również indeks niemiecki po zanegowaniu strefy sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt sześć sześć tysięcy pięćset dwadzieścia, jak widać ta strefa przemieniła się wczoraj w zaporę popytową, podąża w kierunku kolejnego węzła podażowego sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć tysięcy siedemset pięć, gdzie oczekiwałbym wzrostu presji podażowej. Sesji za oceanem z racji Dnia Niepodległości wczoraj nie było, więc siłą rzeczy wykres nie zmienił się. W ramach przypomnienia warto tylko nadmienić, że w tej chwili kluczowym węzłem podażowym na S and P jest strefa tysiąc trzysta osiemdziesiąt cztery tysiąc trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo.